Pytaj to stary jak świat. Ogień, ogień, ogień.
Mianuję cię strażnikiem ognia, strzeż go jak źrenicy własnego oka.
Tak więc, czym właściwie są emocje? Ich klasyfikacja jest zróżnicowana. Mogą one też motywować nas do pewnych konkretnych działań. Jakie emocje wywołała w Was ta historia?
Ta historia uczy nas po prostu tego, że każdy w życiu znajdzie swój czas i znajdzie płomyk nadziei.
Śmiech z tej ironii losu, że i ogień mu zniszczył wszystko, i ogień jednocześnie dał mu nadzieję.
W jaki sposób można sklasyfikować emocje?
No, moim zdaniem są tylko dobre i złe, a cała reszta to są ich skutki, które już nie są emocjami.
Czyli że mogą być dobrą emocją, która na nas dobrze wpływa, a zła, która nas tak naprawdę niszczy.
Czy przestrzeń publiczna jest miejscem, gdzie można wyrażać uczucia?
Tak, trzeba znaleźć taki złoty środek, bo bardzo ważne jest, żeby okazywać właściwe emocje, ale nie można przesadzić i nadmiernie okazywać tego, bo może być to niestosowne.
Uważamy, że w przestrzeni publicznej można wyrażać swoje uczucia, tylko trzeba to robić adekwatnie do sytuacji.
Co zrobić, żeby uważnie słuchać i odbierać faktyczny przekaz wypowiedzi?
Najważniejsze jest to, żeby brać czynny udział w rozmowie, żeby ta osoba po prostu czuła, że my jej słuchamy, no i skupiać się na tym, co ona do nas mówi i nie zwracać uwagi na inne rozpraszacze dookoła nas.
Nie rozpraszać się też otoczeniem, tym, co wokół nas się dzieje, skupić się bezpośrednio na tej osobie i na tym, co ona do nas mówi i zwracać uwagę nie tylko na to, co mówi, ale również na gesty, które wykonuje w trakcie tej wypowiedzi.
Emocje są jak ogień, mogą niszczyć, ale i również dawać nam nadzieję.
Emocje!